Witam z tej strony Papryk DUO12. Dzisiaj mamy, wiem, że wam niedawno nie było i takie tam, ale teraz zobaczcie, wracam po tylu miesiącach przerwy i raz mi zbanowali przygody penisa, ale dobra, zrobimy recenzję krążków Chipicao, bo jako jedyne to dla mnie jeszcze ma sens. Chociaż tutaj jest już znacznie mniej, ponieważ już w tamtych już okresach zacząłem jeść go mniej. Kiedyś to się jadło się tyle, to się miało, ale zobaczcie se, zazdrościcie. Chociaż w sumie z tych tyle, 14 w sumie jest, to jeszcze nie najgorzej, bo chyba ten niektórych tych najnowszych to ja nawet nie mam 10, koło 10, rzadko przekracza 10, więc zobaczcie. Zobaczmy, jak się będzie prezentować. No nieźle. Weźmy sobie losowo. O, ciekawie. No też taki przeciętny, powyżej przeciętnej coś. Ten, no średnio, średnio. Jeszcze weźmy te małpki. Też całkiem, całkiem. To też się oglądało się to. Tak. O, takie. Jest. O. Ile jeszcze są równięci. No i bonus. Metalowy krążek. 86. O, już solidny, więc zacnie. Trochę krótki, bo nie mam co. Nie wiem, jak to będzie z tym rokiem szkolnym, bo ja już też idę w dal. Kolejny etap. Nie wiem, czy mi się będzie chciał prowadzić ten kanał, ale robię, żebym pokazał wam, że żyję, że nie zdechłem. No, mam nadzieję, że jeszcze się usłyszymy. Do zobaczenia i cześć.